Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys. Słuchajcie, dawno nie było odcinka, prawda? No ja sobie, że tak powiem, zrobiłem lekką przerwę od Stumble Guys. Co prawda codziennie sobie wchodziłem, odbierałem sobie yy, super koło szczęścia z pięcioma klejnotami i oczywiście miałem cały czas klejnoty, więc no, po co to nagrywać po raz kolejny? <laughs> Wiadomo, co wypadnie. No, ale są nowe wydarzenia, więc sobie dzisiaj zagramy w nowe wydarzenia. O, tutaj mamy Paint Splash, Block Dash, tu jest smoczą skrytkę, którą nie grałem, nie wiem, o co tu chodzi jeszcze. A ponieważ nie ma kółka, to sobie odbiorę, bo mam trochę pozbieranych żetonów, to sobie odbierzemy jedno pudełko. A może nawet nie jedno. Co dostaniemy? <laughs> Żetony. Super. Wymiana dziewięćdziesiąt na dziesięć, to mi się podoba. Mm, no właśnie. Dobra, ale tu mam jeszcze jakieś pudełka. Pudełko z nagrodami. Mogę to odebrać? Aktywuj. Nie, to pudełko chcę odebrać. Dobra, ale nie mogę tego? Odbierz. No właśnie. I... Beret Duke. Dobra, okej, tego nie mam, więc coś jest nowego. Fajnie. Tu chyba miałem jeszcze jedną do odebrania. Bilet mam. O, bilet mam. Bilet mam, tak. Jeszcze jedno jest pudełko do odebrania. Będę śmiał, jak się dostanę to samo. O nie, mam jakąś pływającą Barbarę. I co to? Jeszcze jedna jest. Dobra. Jakie tutaj są szanse? dwa przecinek czterdzieści sześć procent na epicką tylko. O rany. Rzadkie kroki, rzadka animacja. O, to tutaj można też inne rzeczy, nie tylko skórki dostać. No dobra, okej. Odbierz. A! No dobra, to nie zwróciłem uwagi, że to miałem nieodebrane. No, odbieraj. Jest, jest czy nie ma? Strażaka, duplikat. No dobra, no. Całe dwa, dwa żetony, czy ja dobrze widziałem? A tu mam dwadzieścia do odebrania jeszcze, to odbierzemy sobie. W ogóle nie odbierałem, widzę, tych nagród. Tu mam jakąś legendarną Carrot Dust. O, dobra, odbierzemy tak. No dobra. To mam za jeszcze kolejny bilet widzę. Aha, tutaj to już mam za ten. Dobra, zagramy, nie ma co patrzeć tutaj na ten. Po kolei polecimy chyba. Są trzy, cztery wydarzenia. Kaboom. A, no dobra, no to jest to nowe wydarzenie, grałem w nim trochę, no ale tutaj to fajnie się gra. Fajnie się by grało w grupie, bo tak naprawdę tutaj nie ogarniają niektórzy i jest mała szansa, że się dostanie ktoś do finału. Trzeba mieć naprawdę ogranych współgraczy.
No dobra, zobaczmy, co nam tu rzuci. Wiadomo jaką mapkę, ale dobiera. Dobiera, dobiera, a później są dwie losowe mapki, więc wystarczy przejść tą. osiem osób. Dobra, ciągniemy wózek, ciągniemy wózek, wózek się bierze. Dobra, tu kolega wziął, to nie będę, że tak powiem. Mamy... Ciągniemy wózeczek dalej. Tu są... Na... A, jestem niebieski, dobra, okej, tam pojechali. Pojechali. Jedzie czerwony, wyprzedzamy. Oho. Mamy dalej, jest pchamy, nie? No ja jest, walnął mnie znowuż tym dynamitem. Poszedł. Do wody, poszedł do wody. Ja im tutaj wstrzymam. Ja im trochę wstrzymam tutaj, o. Hops. Uuu, ale mnie wyrzuciło. Dobra, chłopaki, dawać. Ja wam tu pomagam. No musimy to... Ojej! O ja cię w piorun wpadłem. Znaczy w laser. Wygraliśmy? Jest, udało się, dobra. Chyba moja akcja się udała. Powstrzymywania przeciwników. A ja taką mazią ładną gram. Toksyczną. O, U F O. O, jak ja dawno nie grałem U F O. Dobra, musimy to teraz... Cztery osoby, dobra. A, to nie powinno być trudne. Akurat mój... Moja skórka pasuje, prawda? Do tego. Dobra, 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 dobra. Hop. Nikt nie odpadł jeszcze. A, dobra, udało się. Miałem to zrobić inaczej, ale... Ej. Udało się. To chyba nie był pomysł, że ja zrobiłem <laughs> tą emotkę, bo bym nic nie mógł zrobić, jakbym spadł do tego, w szlam. Na szczęście inni też odpadli. Dobra, zobaczymy, co teraz dostaniemy. Kolejne. No, ale wybrałem sobie skórkę sam raz. Pół, acid pool. No to jak to wyląduje w kwasie, to nic się nie powin-, po-, nie, nic mi się nie powinno stać. Dobra. Lecimy tu najpierw. Zostało... Został królik i ja. Został królik i ja. No nie, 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 nie. Dobra, czy on przejdzie tą przeszkodę? Zaraz zobaczymy, patrzymy, co on robi. Też przeskoczył. O. Dobra, zaraz będzie szczotka. Okej. Teraz będzie szczota. Jest szczota.
No. Ja cię, nie tak. Kamykos, co ty robisz? No, no i dobra, wygrał kolega, gratulacje. Moje nagrody, co ja tutaj zrobiłem? A misję mam porobione, więc ten, lecimy teraz z kolejną. A, to jest tylko dla dwóch graczy. No to będzie szybko. Disco, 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 disco. Disco. Jest, disco! Tak jest. mister Beats, disco drop. I Kamykos. Będziemy zrzucać kolegę tutaj. Hop. No, skoczyłem. No ale spadł, nawet nie dał się zrzucić. No wiecie co? To nie jest fair. To trwało cztery sekundy. Prawie pięć. Dobra, to zagram jeszcze raz. No to... Co to było w ogóle? Z tego się nawet shorta nie da zrobić. <laughs> Okej. No nie, nie chcę tego. Poszedł. Smocza skrytka, dalej. Czy dostanę tą samą mapkę? U F O też może być. O, no dobra, niech będzie. Laser dash. Hmm. To będzie to pewno trochę dłuższe niż disco. A w ogóle to... Aj, nie trafiłem kolegi. Szkieleta. Ale nie ma im, chyba nie ma emotek, nie? Żadnych. Tak mi się wydaje, że chyba nie ma emotek. Mhm. I skocz na pro-, prąd. No ale to była sztuczka. Dobra. Ach, ha, ha, ha. No to też było zaplanowane. Dobra. No nie chcę wpaść w ten piorun laser, no. Wiecie co? Dobra, to sobie tak przestanę. Hop. A. I tu. No, myślałem, że może wpadnie ten laser czy coś, ale... Oj, mogłem... No. Zepsułem. No dobra, tym razem przegrałem. Nie ma się czym chwalić. Dobra, zagramy w takim razie. No to było dłuższe, dobra, zagramy. Jak to była rozgrzewka, no to tu jest... O, cztery osoby.
Cztery osoby, dobra, czyli jedna odpada, tak jest, jedna odpada. A my co? Czekamy tutaj, aż kolega odpadnie. Wyrzucił go. I sam by odpadł też, nie? No, tutaj to był ten, chyba był ten, ten niedobry. To był chyba ten niedobry. Słuchajcie, serdecznie zapraszam was do subskrypcji mojego kanału. Mnóstwo was, z was mnie ogląda, a nie subskrybuje. A do dwustu subskrypcji mi tak już niewiele brakuje. siedem dokładnie, jak nagrywam ten odcinek. Ale byłoby mi bardzo miło, gdybyście zasubskrybowali mój kanał. Ojej, jej. Ale mi się udało. Trafiłem prosto w ten. Dobra, nie chcę nich odpaść, widzę. Aha, aha. Dobra. Dobra, trzeba poczekać, aż ktoś zrobi jakiś błąd. No dobra, odpadł. Kolega odpadł i został finał. Jeden na jeden. A to ten, co wyrzucał wszystkich. No okej. Okay. A, mam niezmienioną tą, widzę. A była jakaś aktualizacja teraz i zmieniło ustawienia skórek, wszystkiego. Hmm. I co? No, co on zrobił? Coś przekombinował, a ja nie widziałem tego. Oj, to był... No, a wygrałem. Druga gwiazdka dzisiaj. Nie ma koronek, jest gwiazdka. A, już ten, tak, nawet nie rajcują te wygrane, powiem wam. Jeszcze dwie gry zagrać. Dobra, to zagram z wami. Nie, kontynuuj, nie chcę przepustki. Co my tu mamy jeszcze? Paint Splash. Uuu, a Paint Splash. Jeden dzień został. Tu na jednej mapie. No dobra, spróbujemy. dziesięć osób. A, no to chyba się nie uda. Zobaczymy. Dawno żadnej koronki nie miałem. mister Toxic. Co on ma na głowie? Jakiś... Mhm. Jest mapa. Paint Splash. Grałem tą mapkę troszeczkę, to, to tam nawet... Oj, zepsułem teraz. Wiedziałem, że już jak wskakiwałem, to już jest po mnie. Chociaż na początku nie jest jeszcze powiedziane, ale...
A, dobra, przeszedł. Przeszedł to. Ach, ach. Dobra. Nie no. Jak? Pchaj mnie. No, nie do wody. Czy tam do farby. Dobra, coś mi tutaj nie pasuje, widzę. No i jedna osoba już przeszła. Dobra, doszedli, doszliśmy do, do tego momentu, gdzie... Jest, ale fartem, ale się udało. Dobra, przedostatni. Czyli jedna osoba odpada? Nie, dwie. Tam walczą. No, no to łatwo było przejść, teraz będzie... No dawaj, pszczoła. Czemu stoisz? To ta pszczoła na to czekała. O, wpadła do wody. Tutaj jest kolega, który próbuje przejść. A, czemu się... Ach, tak, udało mu się. Dobra, jesteśmy. Koniec. No, pozostało ośmiu graczy. Teraz chyba będzie połowa. Czy czterech zostaje tylko do finału. O ile się nie mylę. No właśnie, tak nie zdąży, nie zdążyłbym. Dobra, tu się udało. Kolegę wrzuciliśmy do farby. Mhm. Dobra, jesteśmy w czołówce. Aj, no gdzie ja skaczę? Aj, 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 aj. Dobra, teraz na środek. No to chyba się nie udało, dokładnie. Padłem na ostatniej przeszkodzie, widzicie? Słuchajcie, no słabiutko, słabiutko. No ale tak to bywa. Dobra, zagram sobie jeszcze jedną jakąś rozgrywkę. Już nie z wydarzeń. Co my tu mamy? No to wiadomo, że będzie ta sama mapa, to tam... Została mi ostatnia, żeby odebrać nagrodę. Dobra, spróbujmy zagrać normalną. Dawno nie grałem normalnej.
A jeszcze na koniec odbierzemy sobie pudełko. W sumie to mam bilet, mogłem za bilet zagrać. A, nie pomyślałem. Ale wiecie co? Mam pomysł. Sabotuję, jak będzie jakaś niefajna mapka, to sabotuję tą grę. No co to tak długo odebrać? Dawaj, dawaj. No dalej, dalej. O, Jungle Roll. Ciężko tutaj sabotować grę komuś, no ale w sumie to... O! Udało się coś tam? Kogoś wyrzucić, czy nie? Tu się udało, nie wiadomo. A, nie śpieszę się tam jakoś. Dojdę, to dojdę. No ale przeskoczyłem wszystkich teraz, zobaczcie. Hop. Ach, nie trafiłem go. Nie. Co to było? Ej, a ten jak to tam się znalazł na mecie już? Dobra, wejdę do... Przejdźmy to. Jak on się tam znalazł na mecie? Który on przeszedł? Jakiś haker normalnie. Przecież nie było przede mną nikogo. Był jeden, który mnie wyprzedził tam. Niemożliwe. Mm-mm. No way. Wszyscy biegli, on dalej tam... O, teraz będę mógł kogoś tutaj sabotować. I Kamykos wrzuca w laser. Albo za ring. Dawaj, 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 dawaj. O, tu już kogoś ten? Myślałem, że już kogoś... No co to nie wybuchło? O, tu nie trafiłem. Tu też nie trafiłem. Co w ogóle emotki nie działają? Co to ma być w ogóle? Dobra, teraz zadziałała. Ach. Chyba wpadł przeze mnie, co? Czy nie? O, ten też prawie wpadł przeze mnie. Och. Ej! Przeszedłem, ale... No dobra. Jest finał. Jest finał. No, come on, come on. Co my tu mamy? Rekiny. O, tak nie chciałem grać, ale widzę, może... Może spróbujemy wygrać tą grę?
Aha. Aha. Uratował się. Ale wpadł. Widzieliście? Kapibara, uciekaj! Uciekaj, kapibara! Kapibara! Do wody! Aj, no. Och, powpadali. Ach, uciekł mi, no wiecie co? Stały trzy osoby. Pingwin, kapibara. Pingwin wpadł? Wpadł. Dobra. O nie, zostałem tylko ja i jeszcze ktoś. I ufoludek. Nie tu. Gdzie ty strzelasz? Skoczył na beczki, skubaniec. Ja też skoczę sobie na beczki. A tu mogę też skoczyć? Mogę. Ale... No... Co za... Miała nie wybu... No, no nie, no. Ale po co skakałem? Dobra. Kolega player D S V C wygrał. No. Gratulacje. Ale zepsułem na koniec. A już myślałem, że będzie taki fajny finish odcinka. Mm. No nic, tak to bywa, słuchajcie, no. Dobra, ale to... A, odebrałem klejnoty, mam do dobrania. Mam bilety. Ostatni Stumbler wygrywa. Jedna runda, ale czego? Emotki, gracze, nagroda główna. Dobra, weźmy udział. dwadzieścia pięć. O, jakiś youtuber. dwadzieścia pięć. Dozwolone emotki. Żadne z tych, które mam. dwadzieścia pięć klejnotów i za jeden bilet. No. By wygrać. Spróbujemy. To tak na koniec odcinka. Mam tych biletów, trzeba je wykorzystać trochę. Ale strasznie wolno odbiera. A to, to chyba gra w takiej godzinie, że ten. No dobra, słuchajcie, to chwila przerwy dla mnie na reklamę. Jeżeli nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Znajdziecie, znajdziecie tu różne fajne, ciekawe y, gry, gameplaye, y, Squad Busters, Brawl Stars, No Stumble Guys, Fall Guys może trochę czasami, no i parę innych ciekawych gierek. Jeżeli chcecie, żebym nagrał jakąś grę, to też możecie napisać w komentarzu to jak, jaką grę. W sumie mam jakiś plan na to, jakie gierki ponagrywać. Ale może jakaś wpadnie taka, którą byście chcieli, a o której ja nie myślę. No, czterech graczy tylko, nie wychodźcie, nie wychodźcie. Dobra, dwóch, jeden. I lecimy. Jest, dobra, zaczyna się. Teraz możecie wychodzić. Zobaczymy, jaką mapę nam da. U F O mogłoby być, powiem wam. Tylko nie ten jakąś taką bikini bottom albo coś tego typu, bo to... Dobra, jest. Laser dash jest, nie spadnij. Kamyko, skup się. Oho, i to już po mojej grze jest. To jest, pięknie. Szybko odpadasz. <laughs> Dobra, słuchajcie, no, to byłem ja, Kamykos, a teraz na koniec jeszcze otworzę pudełko turniejowe zero. Dobra. Czy tu mam pudełko? Mam klejnoty. Mam bilet. Bilet, dobra. Ale pudełko mam tu. To wezmę. Otworzę pudełeczko takie. Dobra, trzymajcie kciuki. Duplikat, no trudno. Słuchajcie, to będzie wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. I co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka, pa, pa!